Witam was bardzo serdecznie, jestem bezimiennym kronikarzem i seria ta powstała pewnie po to, żebym mógł nagrywać dla was to, co tutaj robię. Potem przestać to udostępniać dla was, żebyście oglądali to, co mnie tutaj spotyka, bo najprawdopodobniej będą tu się działy rzeczy masakryczne. No i co? Miłego oglądania. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w siódmym już odcinku i po wyprawie do jaskini w poprzednich trzech odcinkach zastanawiałem się, co zrobić dzisiaj. I przyszedł mi do głowy pomysł, że może zmienię sobie jakoś wystrój podłogi i zastanawiałem się nad klockami drewnianymi. Więc pewnie ja pozbieram trochę drewna, przyspieszę tempo. Nie wiem, może będę gadał. W dzisiejszym odcinku może jeszcze będę gadał, a potem mi napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeżeli wolicie, żebym puścił jakiś utwór i robił bez słowa, to napiszcie, że utwór, a jeżeli żebym gadał, to napiszcie, że tak jest dobrze. No.
Co włączyłeś przeciwniaku?
Ogólnie rzecz biorąc to ciekawie się tutaj żyje w moim świecie. Zastanawiałem się, czy nie przypadkiem nie zrobić takiej nocnej akcji, czyli wychodzę gdzieś tam w nocy i zaczynam walczyć z tymi potworkami. To byłoby dość ciekawe, ale i ryzykowne. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy bym to zrobił. Tego drzewa nie niszczymy. Chociaż myślę sobie, że to byłoby fajne i pewnie by wam się spodobało, a i ja przeżyłbym parę przygód. A poza tym odnośnie jakichś nowych wersji do Minecrafta. Oglądałem ostatnio, co się zostanie zmienione w wersji 1.2 i szczerze mówiąc strasznie się boję tej sztucznej inteligencji zombiaków, bo to będzie... Nie wiem, no jak dla mnie to będzie trochę dużym utrudnieniem, bo kiedyś było tak, że jeżeli zombie mógł do was wejść spokojnie, tylko musiał zrobić okrężną drogę, to nie robił tego, tylko skakał przed wami tak prosto, a teraz będzie tak, że wybierze okrężną drogę i was... Ja pierdzielę, dopadnie. Co ty tutaj robisz? Ja nie chcę. Dlaczego ty się w ogóle nie palisz? Jesteś jakiś zbugowanym. Jesteś zbugowanym endermanem.
Do wody nie wchodź, one się nie palą.
Płoną. Idziemy do wody. Tam pewnie zginie. No gdzie jesteś? Gdzie jesteś? A tylko mi dom rozbierzesz. To cię to zabije. Ha, taki chojrak jesteś, chodź tu do mnie. No chodź.
Gdzie jesteś? Czyżbyś przyszedł ze mną z kopalni? Bo w kopalni widziałem jednego Endermana. No jejku. Ubiję dziada. Ubiję dziada.
Załóż dynię na głowę.
A mnie to obchodzi, że mnie widzi. Ubiję dziada. Chodź tu, tchórzu. Ararara. Też jestem na ciebie zły.
On zaczął na ciebie wrzeszczeć?
Nie. Wysunął szczękę.
On może?
O, tam jesteś. Dopadnę dziada. Chodź tu. O. Kurde, a mi tylko dom rozbierzesz, to zamorduję. Fuck. O fuck. Zaraz noc się zrobi. Umrzyj. No co? Gramy otwarte karty. Chodź tu! Umarłeś, co? Chyba mam nadzieję. Dobra. Wracam do domu. I wymieniam tą podłogę. No nawet myślę, że nawet będzie to nieźle wyglądało. A po co w sumie, czemu ja to robię kawałkiem drewna? Nie mam łopaty, już wiem, dlaczego robię to kawałkiem drewna. Chwila. Może to, co nie, to mi jest na pewno niepotrzebne. To też, to też. Rotten. Nie, to na razie nie. Strzały. To. Dobra. Dobra. No. To może ja na razie będę uzupełniał tą podłogę i zobaczymy się, jak już skończę. Dobra, idziemy do Creepera. Załatwić Creepera. Chodź tu. Go, go, Power Rangers. Psz, a tam jest jeszcze drugi i trzeci i fuck. Zabiłeś biedną krowę! Ale jak dużo dała. Odwet za krowę! Odwet, zemsta jest moja! Tego się nie spodziewałeś, co? Gdzie ty w ogóle wpadłeś? Haha!
Jaki głupi jesteś? Teraz ty, jeszcze ty, jeszcze ty. No wybuch. Musiałeś się wyeksplodować. Żeby Creeper odkrył mi kolejną jaskinię? Czy ja w niej jeszcze nie byłem? A nie, to jest ta taka śmieszna. Nawet nie jest godna nazywać. Dobra, cofam to, co powiedziałem. W kolejnym odcinku może się tutaj wybierzemy, a tymczasem mam coś dużo, mam dirta. Dobra. Na przyszłość będę wiedział, że tu są te. To jest jakaś kopalnia fajna. A tak wracając do tematu odnośnie tego, co widziałem jeszcze w 1.2 w Minecraft. No to na pewno jeszcze będą... Zastanawiam się, jak to będzie z tym ocelotem, czyli z tym nowym mobkiem, którego będzie można oswoić. Będzie jakiś... którego po oswojeniu będzie tworzył się kot. Brzmi dość ciekawie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Co jeszcze? No, wspinanie się po lianach. Dość ciekawie brzmi. Będzie można się bawić jakiegoś Tarzana albo coś w ten deseń. Dobra. Posadzę kolejne drzewa. Przydałby mi się kompan. Muszę znaleźć sobie wilka. O, w 1 właśnie, wracając do tematu wilków. W 1.2 zostanie wprowadzona możliwość rozmnażania wilków. Z tego, co widziałem na filmiku, osoba, która pokazywała właśnie filmik z 1.2, wilki wyglądają fantastycznie.
Czyli W, P, P, K, T, E.
Dobra, to dalej robię podłogę i zobaczymy się, jak już skończę całą. Okej, to tak, teraz wam przedstawię. To jest efekt pracy przez kilka chwil tak naprawdę, no może przez kilka minut. Mi się podoba. Ogólnie drewno wygląda bardzo fajnie w Minecrafcie. Dlatego wybrałem właśnie podłogę z drewna. Przy okazji pokażę wam coś strasznego. Widzicie ten spływ wody? Teraz patrzcie, gdzie on spływa. Ja tam nie wejdę w życiu. Chyba że będę miał milion drabinek. Nie wiem. Właśnie zbierając drewno znalazłem trochę jaskiń, także pewnie w następnym odcinku się do jednej z nich wybierzemy. I z tego miejsca żegnam się z wami. Komentujcie, oceniajcie, polecajcie, liczę na was. Cześć!